Witajcie kochani. Dziś przyszła paczka z wygraną z kanału Cztery strony złomu. Już sobie po-, pozwoliłem otworzyć w sumie przed chwilą. Zobaczymy, co tam jest, bo szczerze nie pamiętam, co tam było do wygrania. Na pewno nie klocki. Oczywiście link do kanału będzie w opisie. O, super. Taki zestawik się przyda. No, takie małe obcinaczki. Jest lupa. I są jest cały zestaw takich maciupeńkich bitów. Łącznie z wkrętakiem ręcznym. Super, super nagroda. Bardzo się przyda. Dzięki Cztery strony złomu. I wpadajcie do niego na kanał, kto tam jeszcze nie był. Do następnego, kochani.